To nie L A, miasto aniołów, to Legia Akademicka, drużyn zespołów, beztroska i luz. Kończą się właśnie bojowy wóz i nikt z was nie zaśnie. Pozdrawia was wojsko, to wsparcie odwita. Skończyła się teoria, zaczęła się praktyka. Czas tyka, chcecie szkolić się z nami, taktyka zawita.
Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy prezentować Wam maskę M P pięć.
Staniecie się żołnierzami, studenckie życie zmienione na koszary. Rap w tym, że bicie, bo zaczną się koszmary, łeb niewyspany.
Maska ta to jedno z uposażenia żołnierza. Nosimy ją praktycznie codziennie przy sobie, przypiętą na pasie. Także zapraszamy do oglądania materiału. Dzisiaj z nami jest moja koleżanka Karolina. Karolina ma na sobie pas, oczywiście z maską M P pięć. Karolinka, otwórz torbę. Pokaż, jak wygląda maska, a ja teraz pokrótce opiszę Wam maskę. Więc tak, część twarzowa maski wykonana jest z tworzyw sztucznych, posiada duży poliuretanowy wizjer. Gniazdo montażowe pochłaniacza umiejscowione jest w dolnej części maski, tutaj Karolina pokazuje. Po prawej stronie maski znajduje się zawór serwisowy do podawa-, do podawania płynów oraz badania szczelności maski w atmosferze nieskażonej, a po lewej zawór wydechowy. Karolina, pokaż jeszcze właśnie ten, na, dozownik na płyny, który masz z, z, chyba z lewej albo z prawej strony. O, dokładnie. O, właśnie to jest ten pojemnik, gdzie przez maskę dostarczamy sobie płynów. No i teraz powiemy krót-, kilka jeszcze słów o tej masce M P pięć. Maska M P pięć, maska przeciwgazowa Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej. Maska ta przeznaczona jest do udrażniania górnych dróg oddechowych, użytkowania przed zawartymi w powietrzu środkami trującymi, pyłem radioaktywnym i aerozolem bakteryjnym. Do ochrony przed toksycznymi środ-, środkami przemysłowymi typu amoniak czy tlenek węgla. I Karolina teraz Wam pokazuje tutaj filtropochłaniacz z zaślepką. O, dokładnie. Jak się go odkręca, jak on wygląda. Widzicie chyba dokładnie. Tutaj macie maskę jeszcze raz w torbie. No i teraz Karolinka pokaże, jak się go montuje. To nie jest w sumie nic trudnego. Karolina tylko wkręca spokojnie, spokojnie. Dany tutaj otwór.
Czasami ciężko wchodzi.
Czasami ciężko wchodzi, tak, bo gwint jest uszkodzony, ale wszystko powiodło się i to wygląda, o, dokładnie tak. I teraz tak szybko pokażemy Wam, jak tą maskę zakłada się w naprawdę bardzo szybkim tempie. Tutaj Karolina Wam to oczywiście zademonstruje. I teraz Karolina w szybkim tempie będzie pokazywała Wam, jak tą maseczkę się zakłada. Na bezdechu zakłada maskę na zamkniętych oczach oczywiście. Zapina klamerki, które są pod spodem, uszczelnia ją, wypuszcza powietrze i jest gotowa do użycia.